Cześć, tu Kasia z north kropka p l. Piotrek pokaże, jak prawidłowo wypoziomować lodówkę. Do tego celu poproś o pomoc drugą osobę. Nieprawidłowe wypoziomowanie lodówki może powodować niechciane odgłosy, nieszczelność drzwi, zaburzenia cyrkulacji powietrza czy też wyciek wody z lodówki. Wystarczy podnieść lekko lodówkę i kręcić regulowaną nóżką do momentu, aż uznamy, że lodówka stabilnie stoi. Pamiętaj o tabliczce znamionowej, o której mówiłam w innym filmie. Link do filmu z tabliczką znamionową znajdziesz tutaj oraz w opisie tego filmu. Wszystkie części zamienne znajdziesz na north kropka p l. Jeżeli chciałbyś zobaczyć jakiś inny filmik instruktażowy dotyczący wymiany części w lodówce, daj znać w komentarzu, może uda nam się Ci jakoś pomóc. Pamiętaj również, że wszelkie naprawy najbezpieczniej zlecić fachowcom. Znajdź serwis w swojej okolicy.